Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, weź swoje nieskalane, niepokalane dłonie, serce każdej córki, każdego Twojego syna i zanurz w sercu, Najświętszym sercu Jezusa, które zostało utkane ze Słowa Bożego. Matko, swoimi dłońmi tkaj nasze serca nicią złotą Słowa Bożego, aby były podobne do Twojego serca i do serca Twojego Syna. Przeprowadź nas, Matko, przez to Lectio Divina. Szepcz dobre, Boże, głębokie, życiodajne natchnienia. Daj rozumienie słowa. Pomóż, Matko, przyjąć słowo, wcielić je w życie, abyśmy byli żywym słowem Boga żywego dla tej biednej ziemi. Módl się za nami, oblubienico Ducha Świętego. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Uczniowie byli w drodze, zdążając do Jerozolimy. Jezus wyprzedzał ich, także się dziwili. Ci zaś, którzy szli za nim, byli strwożeni. Wziął znowu dwunastu i zaczął mówić im o tym, co miało go spotkać. Oto idziemy do Jerozolimy, a tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie.
Oni skażą go na śmierć i wydadzą poganom i będą z niego szydzić, oplują go, ubiczują i zabiją, a po trzech dniach z martwych wstanie. Wtedy podeszli do niego synowie Zebedeusza, Jakub i Jan, i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co cię poprosimy. On ich zapytał: Co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: Daj nam, żebyśmy w twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej twojej stronie. Jezus im odparł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: Kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie, i chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana, a Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami, lecz kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie. Uczniowie wraz z Panem idą do Jerozolimy. Dosłownie idą do Jerozolimy, ale też duchowo idą do Jerozolimy, dojrzewając duchowo, upodabniając się do Jezusa.
odbierając życie w prawdzie, którą jest Jezus, rozumując podobnie jak On. I my, uczniowie Jezusa, idziemy do Jerozolimy, zmierzamy do tego momentu niebiańskiego, ale zanim Jerozolima, to tuż przed Jerozolimą Pascha, przejście ze śmierci ku życiu. Zatem zmierzanie do Jerozolimy to ziemska droga, której celem jest Nowe Jeruzalem, niebo, życie wieczne, szczęście wieczne. Jezus wyprzedzał ich. Nie dlatego, że miał kompleksy, że cierpiał na niskie poczucie wartości własnej i chciał cały czas wyprzedzać, dominować, manifestować swoją osobę, żeby pokazać sobie i innym, jak bardzo jest ważny. Tak czyni człowiek grzeszny, każdy bez przemienionego serca przez Jezusa, bez Jego miłości. Człowiek zakompleksiony, człowiek o osłabionym poczuciu wartości własnej, człowiek z zaniżoną samooceną, a przecież każdy z nas taki jest w różnej skali. Jest to konsekwencja raz grzechu pierworodnego, a dwa historii naszego życia. Lubi wyprzedzać innych, dominować nad innymi. Lubi gadać, a nie słuchać, wyprzedzać fakty. Ktoś chce coś powiedzieć, zrobić, a ten drugi, chcąc zamanifestować siebie, wypełnić w relacji całą swoją osobą przestrzeń, wyprzedza, ciągle wyprzedza. Zrób to, jeszcze to, jeszcze tamto, trzeba tam sięgnąć. Jeszcze nie dosłyszał, jeszcze nie wysłuchał, a już wyprzedza. Tak poznać człowieka, który nie doświadczył dowartościowania w Bogu, Jego miłością. Jezus wyprzedza ich dlatego, że chce im wskazać, aby szli za Nim, aby w tej drodze, dosłownie do Jerozolimy, ale w tej drodze ujętej symbolicznie, jako ziemskie życie ku życiu wiecznemu, adorowali Jezusa, a poprzez adorację upodabniali się do Niego, bo ta droga, droga do Jerozolimy jest po to, upodobnić się do Jezusa, aby nie tracili z oczu Jezusa. Bo jeżeli stracą z oczu Jezusa, to się zagubią. Aby nie stracili z oczu tego, który jest drogą, prawdą i życiem. Aby też nie poszli za antychrystem, antyjezusem.
Bo człowiek to po grzechu potrafi zmanipulować Słowo Boże, ukształtować je na swoją modłę, na swoją wygodę, na miarę swojej pychy. Bo człowiek potrafi wymyślić sobie Mesjasza, troszkę wziąć sobie z tego prawdziwego, a resztę dokoptować swoim, zniszczonym przez grzech ego. Mieć przed oczyma Jezusa, adorować Jezusa, mieć przed oczyma Jego naukę, Jego życie, uczyć się od Niego żyć, wypełniać przykazania tak jak On. To chce już w ostatnim odcinku swojego ziemskiego istnienia zakomunikować uczniom Jezus, wyprzedzając ich. Także się dziwili, dziwią się, co On tak wyprzedza. Może nawet go osądzają. Musi ciągle być z przodu, musi prowadzić, musi <laughs> dominować. Nie dlatego, że musi dominować, tylko dlatego, że jest Bogiem, że zna drogę, wie jak iść, wie jak żyć, On jedyny. On to potrafi, nie my. Ci zaś, którzy szli za Nim, byli strwożeni. Jezus na przodzie, wpatrzeni w Niego uczniowie, apostołowie, a jednak trwoga. Dlaczego byli strwożeni? Apostołowie wiedzą, uczniowie wiedzą. Dociera to do nich, że tam w Jerozolimie, gdzie Jezus okaże się Mesjaszem, gdzie zamanifestuje się Jego królestwo, rozumiane przez apostołów i przez uczniów jeszcze w sposób błędny, bo myślą o królestwie doczesnym, ziemskim i zwycięstwie Mesjasza militarnym nad okupacją rzymską. Apostołowie i uczniowie wiedzą, że tam rozegra się jakaś walka, że to ujęte przez nich w sposób doczesny królestwo, zanim się objawi i zakróluje, będzie okupione jakąś ofiarą. Strwożeni będą faktem, i to jest powodem ich trwogi, bo wiedzą, że ich mistrz, Jezus, będzie musiał się skonfrontować nie tylko z okupantem rzymskim, ale z arystokracją kapłańską. Że będzie musiał się skonfrontować, delikatnie rzecz ujmując, taka jest treść ich serc na ten czas, gdy zmierzają do Jerozolimy, dlatego trwoga, z arystokracją jerozolimską. To nie będzie łatwe. Jezus już był w Jerozolimie. Apostołowie, uczniowie widzieli, jaką nienawiść mają, jaką zawiść i wolę zabicia ich Pana wyrażają wielcy tego świata. I to kapłani, uczeni w piśmie, religijni ludzie. Komentatorzy tego fragmentu Ewangelii świętego Marka mówią dodatkowo, że funkcjonowała pośród Żydów od jakiegoś czasu taka tradycja, że właśnie, nie lubię tego słowa właśnie, ale ono jest adekwatne, że arystokracja jerozolimska, że arystokracja kapłańska zada największy ból Mesjaszowi, że zanim zapanuje Królestwo Boże, rozumiane tak, jak je rozumieją, je jeszcze nie w sposób prawdziwy, jako doczesne, to poprzedzi je potężne starcie i wrogość wyrażona względem Mesjasza ze strony arystokracji jerozolimskiej. Dlatego są strwożeni, bo, bo wiedzą, do końca nie wiedzą, to jeszcze gorzej, bo jak człowiek wie dokładnie, co się wydarzy, to się boi, jeżeli to jest coś ważnego, zagrożeniowego. Ale jeżeli wie niedokładnie, wie, że coś będzie no niedobrego tam się dziać, na podstawie tradycji i już doświadczony relacji, jaką widział, relacji uczonych w piśmie i arcykapłanów do Jezusa, to się boi, to się lęka, dlatego są strwożeni. Ale też dlatego Jezus idzie jako pierwszy, idźcie za mną. I za nim. To być jak On, to nie tylko naśladować Go. Ale Jezus, tak jak już wielokrotnie sobie mówimy, nie stara się przypodobać uczniom apostołom. Nie stara się, brzydko rzecz ujmując, dawać im jakiejś nieprawdziwej ściemy, wszystko będzie dobrze i tak dalej, i tak dalej. Nie. Jezus zawsze mówi prawdę, nawet jeżeli ta prawda boli. Nawet jeżeli ta prawda sprawi, że będą w pewnym sensie umierać. Umierać będzie wskutek tego słowa, które Pan skieruje w nich fałszywa prawda.
My nierzadko popełniamy taki błąd, żeby się nie narazić drugiemu człowiekowi, nie zadać mu bólu, nie mówimy prawdy. A nawet nic nie robimy, gdy on grzeszy, gdy nie idzie do Jerozolimy, gdy idzie do Szeolu, gdy idzie do piekła prostą drogą, bo wszedł w cudzołóstwo, tak, czy w jakąś sodomię. Nie powiemy mu prawdy, bo nie chcemy go zranić. Apostołowie są strwożeni. Myślicie, że Jezus o tym nie wie, że są strwożeni? Chodzicie na przodzie, a oni za nim, to On zna ich serca doskonale. To jest Bóg, On przenika ich serca, wie, jak wypełnione są trwogą. Jednak mówi trudne, prawdziwe słowo, które wprost objawia powód ich trwogi, który oni przeczuwają, dedukują, domyślają się. Idziemy do Jerozolimy. Syn Człowieczy. Tytuł mesjanistyczny ze Starego Testamentu, oznaczający Mesjasza. Choćby z Księgi Daniela. Wiemy to. Zostanie wydany. To jest bardzo trudna prawda. Mógłby nie powiedzieć, pójdziemy do Jerozolimy, ja tam zmartwychwstanę, pokonam śmierć. Nie, mówi prawdę, toćka w toćkę. I oni mają się zrodzić z tej prawdy. A człowiek jak się rodzi duchowo, to też doświadcza bólu. Chcemy ludziom oszczędzić bólu? Chcemy ludziom oszczędzić cierpienia, nie zrazić ich? Wystawiając na szale ich życie wieczne. To jest niedojrzałe. To jest egoistyczne. Prawda boli. Zwłaszcza jeżeli oznacza umieranie, śmierć. Powiedzieć prawdę z miłością, jasne. Jezus nie jest w stanie inaczej mówić prawdy, wszak jest cały miłością i miłosierdziem Ojca. Oni w trwodze, a On do nich: Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom, uczonym w piśmie, wypełni się zatem ta tradycja. Jednak stanie się tak, jak oni się obawiają, że się stanie. Oni go skażą na śmierć i wydadzą poganom. Będą z niego szydzić, oplują go. Taki los spotka ich Pana. A jeszcze Pan chce iść na przodzie. To znaczy, że taki los też nas spotka, jego uczniów. My tak nie chcemy. Oplują, ubiczują, zabiją. Bardziej szczegółowo nie można było wyrazić tej prawdy. Panie Jezu, jaki Ty jesteś mało delikatny, jaki Ty jesteś nieempatyczny. Właściwie Twój język to mowa nienawiści, to hejt. Jak można tak ranić ludzi? Jak można tak strzelać między oczy prawdą?
Mogłeś powiedzieć, że umrzesz tam. Czemu mówisz, że będziesz wyszydzony? Czemu mówisz, że cię oplują? Czemu mówisz, że cię ubiczują? Mogłeś powiedzieć, że cię zabiją i zmartwychwstaniesz. Czemu jesteś taki szczegółowy? Jesteś szczegółowy dlatego, żebym ja wiedział, gdy ja będę opluwany, gdy ja będę wyszydzany, gdy ja będę biczowany, niekoniecznie fizycznie, ale moralnie biczowany, językiem biczowany, to Panie, będę wiedzieć, żeby nie tracić wtedy Ciebie z oczu, bo to jest Twoja droga. Podpowiedzią jest tutaj, kto to uczyni. Uczeni w piśmie ludzie religijni. Swoi swojemu. Ale to wszystko okazałoby się jakimś jednym wielkim cierpiętnictwem, tragizmem, którego człowiek nie chce z natury, bo natura buntuje się i tak reaguje na cierpienie, gdyby nie ostatnie słowa Pana, a po trzech dniach zmartwychwstanie. Pokona to wszystko, pokona śmierć. Celem nie jest śmierć. Celem nie jest wyszydzenie, celem nie jest oplucie. Celem nie jest biczowanie. Nie. Celem jest zmartwychwstanie. Zniosę to wszystko. Zniosę różne odcienie Twojego losu, Panie, gdy będę naprawdę iść za Tobą, bo to, że jestem religijny i ochrzczony, nawet to, że korzystam z sakramentów jeszcze nie oznacza, że ja idę za Tobą. Arcykapłani i uczeni w piśmie nie rozeznali w Chrystusie Syna Bożego Mesjasza. To oni zadali Mu ten ból. To oni przyczynili się do Jego śmierci. To ja będę wiedzieć, że idziemy do życia wiecznego, do Jerozolimy. Że celem jest zmartwychwstanie dla nieba. To jest ta perspektywa Jerozolimy. To są tak trudne słowa, choć zakończone dobrą nowiną i wszystko jest dobrą nowiną, bo gdy mówi się prawdę, to jest zawsze dobra nowina i gdy chodzi o człowieka w relacji do Boga, to zawsze kończy się życiem, bo Bóg jest życiem, w nim nie ma śmierci. On pokonuje każdy rodzaj śmierci. Zobaczcie, kto zadaje szydzenie, kto opluwa, kto biczuje w tej trzeciej zapowiedzi o męce śmierci, zmartwychwstaniu naszego Pana. Ludzie! Bóg nie opluwa, Bóg nie biczuje.
Bóg nie zabija. Bóg zmartwychwstaje. Zatem gdy szydzą ze mnie, a gdy będę za Jezusem iść naprawdę i będę mówić prawdę, nawet jeżeli ta prawda będzie boleć drugiego człowieka, ale będzie powodowana miłością i troską o jego zbawienie, zmartwychwstanie dla nieba, to nie jeden mnie wyszydzi, nie jeden mnie opluje, nie jeden mi w rewanżu policzek sprzeda, ubiczuje mnie. Ale to wszystko zakończy się życiem. Życiem wiecznym, szczęściem wiecznym, które nie ma końca. Zauważam w reakcji na te słowa, słowa prawdy, zakończone życiem, można powiedzieć happy endem wiecznym, eskapizm, uciekają od rzeczywistości. Apostołowie reagują jak od czapy, nie przyjmują tych słów. Nie przyjmują. Gdyby Jezus powiedział, idę do Jerozolimy i zmartwychwstanę, pokonam śmierć, grzech szatana, zwyciężę Rzymian, zwyciężę wszystkich tych, którzy chcą mnie zabić, o, to by brawa były, no to idziemy. Ale Jezus powiedział też o tej drodze, o środku, za pomocą którego to się dokona. Jakby niewrażliwi, jakby nie rozumieli języka Boga, języka Chrystusa. Apostołowie, synowie Zebedeusza, Jakub i Jan. Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co prosimy, a co chcecie? Daj nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli po jednej stronie i po drugiej, po lewej i po prawej stronie. Uczyń nas swoimi namiestnikami. Oni są tak nakręceni, nastawieni na chwałę, na zwycięstwo i dobrze, że nie przyjmują tej drogi, sposobu, w jaki Jezus dokona zwycięstwa. Dlatego Jezus mówi, nie wiecie, o co prosicie, nie wiecie, jaką to ma cenę, bo jest dobro i zło. Zło was będzie atakować. Zło będzie próbować was ośmie- ośmieszyć, uśmiercić, opluć, ubiczować. To będzie walka. Nie dlatego, że ja tak chcę, tylko dlatego, że zło jest takie. Zło nie będzie chciało, zło brzmi abstrakcyjnie, poplecznicy diabła nie będą chcieć, nawet religijni, żebyście dotarli do Jerozolimy. Nie. Będą próbować was zwieść, dając wam jakąś Ewangelię o Jezusie pozbawionym krzyża. Bo czymże jest mówienie Jezusowe o kielichu, który każdy z nas ma wypić? To jest mowa o krzyżu.
Dlatego, że jest zło, które atakuje, które nie znosi dobra. Dlatego, że są ci, którzy wybrali drogę potępienia. Dlatego, że jest na wieki potępiony, zniszczony, zdegradowany, zdemoralizowany szatan, który będzie próbował was z tej drogi zwieść. Wypijecie kielich, tak. Mówicie, że wypijemy, ale to właśnie będzie ten kielich, o którym ja mówię, a na który wy reagujecie, jakbyście nie rozumieli, co ja mówię. Wy już myślicie o zmartwychwstaniu, o chwale. Tak, dobrze. Zmartwychwstanie, chwała ma nas mobilizować. To jest cel. Ale wcześniej kielich. Kielich. Po to pijemy z jednego kielicha Pana. Karmimy się Jego ciałem i Jego krwią najdroższą. Po to jesteśmy odkupieni Jego najdroższą krwią, aby mieć siłę, aby to znieść, aby nie stracić Jezusa wtedy, gdy będziemy dzielić Jego los, aby dojść do Jerozolimy. Chwała, splendor marzy się Jakubowi i Janowi. Uderz w stół, a nożyce się odezwą. Pozostali apostołowie są wściekli na tych dwóch. A tak naprawdę ci dwaj wyrazili ten apetyt na chwałę, na prestiż przy Panu, na bycie przy Panu bez krzyża. Wyrazili serca pozostałych apostołów i uczniów. Pragnienie władzy, pragnienie prestiżu, pragnienie bycia na świeczniku, nawet za cenę odrzucenia krzyża, za cenę niemówienia o grzechu, za cenę patrzenia spokojnie czy niespokojnie, jak ktoś się potępia, byle być na świeczniku, byle mieć swój stołeczek. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.